Idziemy do sklepu z ogródkowego, ogródkowego sklepu? Chyba jakoś tak to się nazywa? Zielonego sklepu, kurczę. Sklepu z kwiatkami. Jedziemy kupić ziemię na, do ogródka dla moich właśnie moich pomidorków, moich takich o właśnie różnych takich. Bo powoli się tak właśnie wkręcam w to ogrodnictwo. I potrzebne mi są też dwa kwiatki. Zobaczymy, czy je znajdę, bo są ponoć bardzo dobre właśnie w tym ogroni-, ogrodnictwie. Pomagają coś tam, coś tam. Eee, I ziemia. A, i chciałam jeszcze koperek kupić, bo koperek też w tym roku chciałabym mieć, ale zobaczymy, czy się znajdzie. Ja się zastanawiałam, bo chcę robić to wszystko tak za domem, bo mam taki większy ogródek za domem, a taki mniejszy przed domem. No ale przed domem mam więcej słońca. I jestem teraz na takiej fazie, że właśnie usuwam różne takie kwiatki, nie kwiatki, które mi się tam nie za bardzo podobają. I mamy taki jeden wielki kawałek ziemi, no wielki nie, ale jest taki jeden kawałek ziemi. I sobie tak myślę, no nie, wiedziałam. Czekaj. Dam radę. Dobra. <laughs> I sobie tak pomyślałam, że może tam sobie dynię bym zapuściła, zasadziła. Albo w ogóle więcej warzyw. I zobaczyć, jak to ten. Chciałabym też zobaczyć, ile kosztuje drzewko mangolii. A, takie mam wielkie plany. Zobaczymy. No i tutaj są w sumie mangolie. Takie większe już. Ale powiem wam, że ja zobaczyłam, mi się już odechciało tych mangolii. No i w mojej głowie to jest bambus chyba. Myślałam, że to jest bardziej takie estetyczne jak o tutaj o. Bo myślałam, żeby sobie kupić właśnie bambus, ale jak widzę, że to jest, też może wyglądać tak, to też mi się go odechciało. Nie wiem. Nie znam się. Ładnie tutaj. Tyle kwiatków. Ślicznie. I te cytrynki tam. I can't. Chyba mamy to. Kurczę. Zastanawiam się, czy na pewno nie pójść jeszcze kupić takiego jednego kwiata. Ale nie wiem, czy to nie będzie impulsywne. Dobra, nie kupuję, bo będzie impulsywne. Uuu, i co?
Mamy prawie wszystko. Pan mówił, że tych kwiatków nie mogę teraz kupić, bo za mies- o miesiąc za, wcześ, wcześ, za wcześnie, ale myślałam, że chociaż jakieś nasionka mogłabym kupić. Widocznie nie. Coś tam znalazłam i mi się wydaje, że jedną z tych żółtych kwiatków, więc kupiłam oba, bo nie wiedziałam, które dokładnie. Ale tego niebieskiego czy fioletowego kwiatka rzeczywiście nie mogłam znaleźć. No i są tam napisane imiona tych nazwy tych kwiatków, tyle że one są po holendersku, a ja y, spisałam sobie angielską. <laughs> Angielsko, angielską y, nazwę. siedemdziesiąt. Czemu pan tak powoli jedzie? Ja nie rozumiem. Jakieś siedemdziesiąt to pan jedzie przecież. Czemu tak powolutku pan? Mamy ziemię, mamy koperek przecież. Koper. No nie, no gdzie? Ja po prostu zielony. Dziękuję. Jedziemy. Dobra. Żegnamy się, pa. To może dzisiaj coś razem pogotujemy. E, robimy sałatkę z przepisu. Kiedyś zamawialiśmy. E, znacie pewnie HelloFresh, a to jest właśnie takie eko menu, czyli takie jak HelloFresh, tylko że tutaj są właśnie wegańskie rzeczy, rzeczy. I pamiętam, że ta, ten przepis mi strasznie posmakował, więc sobie zrobimy jeszcze raz ten przepis. A jeszcze Wam pokażę, mam taki fajny żarcik. <laughs> Jest niby zamknięta butelka, ale normalnie <laughs> wychodzi mi stąd olej. Taka magia. Dodajemy pieprz, dodajemy sól. Myślę, że ciecierzyca to jest chyba mu najlepsze, co jest na świecie. Moja mama bardzo nie lubi ciecierzycy i nie rozumie, dlaczego ja ją uwielbiam, ale naprawdę ciecierzyca to jest niebo na ziemi. Jak można nie lubić ciecierzycy? Mm. No i jeszcze rodzynki dodałam i tak właśnie prezentuje się nasze danie. No, smacznego.
W końcu udało mi się y, zabrać, y, znaczy pomyśleć, żeby coś nagrać w pracy. Ściszę tylko muzykę, bo wydaje mi się, że no, będą problemy z tym. W pracy czekamy na klientkę. Niepościelone łóżko tam wiedziałam. Ale tak mi się nic nie chce. Tak mi się nie chce. Piję sobie przepyszną herbatkę. Właściwie wypiłam przepyszną herbatkę. I już i wcześniej przyjechałam do pracy. Stwierdziłam, że mam ochotę na coś dobrego i nie wiem, czy już kiedyś mówiłam w tych z moich filmach, ale Boże, to jest naj, najsmaczniejszy sok. E, co to jest? Guawa, jest jabłko, jest limonka, jest woda z kokosa, spirulina i witaminy. Ale to jest takie, takie pyszne, więc o. Ja po prostu nie mam energii. O! O nie. I chodzę tak. To też są e, uroki bycia z <laughs> miecie dzieci, czyli być cały czas brudną osobą. No cóż. W ogóle chciałam powiedzieć, bo czuję, że jednak ktoś mnie tutaj ogląda, bo wiedziałam, że ponad trzydzieści osób y, mnie ogląda, co jest ziarenkiem piaska dla, dla jakiegoś innego y, twórcy na YouTubie, ale to znaczy ja nawet, ja nawet się twórcą nie mogę raczej nazwać. Mm, mi się tak miło zrobiło, że zobaczyłam, że tyle osób to zobaczyło, mimo to, że ja pięć chyba lat nie nagrywałam. E, jeszcze nawet łapki w górę, co prawda e, dwie <laughs> póki co, ale tak mi się miło, kurczę, zrobiło, bo ja, ja się spodziewałam, że nie wiem, no maks trzy, od trzech do pięciu osób to obejrzy, tak nie wiem, <laughs> mając szczęście, a tutaj ponad trzydzieści. I, ym, i aż jestem ciekawa, czy to są dalej te osoby, które, które mnie zaobserwowały, czy, czy, yy, czy ja gdzieś się tam pojawiłam, czy coś, no nie mam pojęcia. Ale y, bardzo mi miło i dziękuję bardzo. Y, też y, widziałam, że y, niektóre dziewczyny mnie na Instagramie śledzą, więc też dziękuję za, za mimo to, że tak długo nie byłam ym, Obecna w filmowaniu i że tak naprawdę moje filmy są takie yy, o niczym, a, maj, a mój Instagram jest kompletnie tak naprawdę po holendersku i, i, i taki tam wrzucam sobie różne takie i mimo to <laughs> ktoś mnie tam śledzi i to jest takie miłe, takie niespodziewane, bo się naprawdę nie spodziewałam takich rzeczy.